Gra trójkolorowych wygląda coraz lepiej. Trzy zwycięstwa z rzędu, w tym z Podbeskidziem w Bielsku Białej, napawają optymizmem. Gieksa wyrabia sobie w pierwszej lidze swój styl gry, który może się podobać, a co najważniejsze, jest efektywny.
No myślę, że taki też jest styl naszego zespołu, czy to będzie, tak jak mówię, zespół Beniaminek, czy, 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 czy drużyna niżej notowana w tabeli, czy wyżej, no to myślę, że bez względu na to będziemy chcieli narzucić swój styl gry i, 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 i po swojemu, na swoich warunkach ten mecz rozegrać i myślę, że nie inaczej będzie, będzie w Legnicy.
Nowy napastnik Gieksy Mikołaj Lebedyński w ostatnim meczu zagrał od pierwszego gwizdka i odnotował asystę. Siła ofensywy G K S-u rośnie, rywalizacja wychodzi wszystkim na dobre. Mikołaj robi wszystko, aby wraz z resztą ofensywnej formacji pomóc drużynie.
Taka mi rola przypadła w tym spotkaniu, gdzie, gdzie razem z Grześkiem no, no, na zasadzie wymienności pracowaliśmy na tych pozycjach dziewięć dziesięć i no, jak na pierwszy raz nie wyglądało to najgorzej i, i przede wszystkim cieszą, cieszy, cieszy ta dobra współpraca i, i, i trzy punkty.
Siedem meczów bez porażki na każdym musi robić wrażenie. Podopieczni trenera Jerzego Brzęczka nie myślą jednak o statystykach. Podchodzą z maksymalnym zaangażowaniem do każdego kolejnego spotkania. Liczy się teraz tylko to, by w sobotni wieczór zaprezentować się jak najlepiej w meczu z Miedzią Legnica.
Skupiamy się na każdym kolejnym spotkaniu. Myślę, że z tym, z tym zespołem, potencjałem, który mamy, każde spotkanie jest do wygrania i przede wszystkim na tym się skupiamy. A, a myślę, że taka seria po prostu może tylko budować, bo, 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 bo no, czujemy się też silni, ale, ale na pewno zdajemy sobie sprawę, że, że to, to też nie może nas zgubić. I, i cóż, w Legnicy będziemy chcieli tą serię na pewno podtrzymać.
Miedź Legnica, G K S Katowice. Sobota, siedemnastego września, godzina osiemnasta. Relacje na żywo na stronie oficjalnej w w w kropka g k s katowice kropka e u oraz profilach G K S-u na Facebooku i Twitterze.